Księga Joba, rozdział 40, część druga.
Góry, gdzie igrają wszystkie dzikie zwierzęta, dostarczają mu paszy.
To jest dalszy ciąg opisu zwyczajów i sposobu życia behemota. Wcześniej Bóg powiedział, że to jest zwierzę roślinożerne. Tutaj mówi, że pastwiska ma w górach. Pomimo wielkiego ciężaru jest w stanie dotrzeć do nich.
Wyleguje się pod krzewami lotosu, w ukryciu trzciny i bagna. Krzewy lotosu osłaniają go cieniem. Otaczają go wierzby nad potokiem.
Lotosy rosną na powierzchni wody albo na powierzchni bagna, także to zwierzę większą część swojego życia spędzało w wodzie albo w bagnie, dlatego pewnie tłumacz przetłumaczył to słowo jako hipopotam. Uczeni uważają, że takie wielkie gady jak na przykład diplodok czy brachiozaur też większą część życia spędzały w wodzie, być może także w bagnie, bo w takim środowisku wielki ciężar tego zwierzęcia mniej mu przeszkadzał.
Oto gdy rzeka wzbiera, nie płoszy się, jest spokojny, choćby Jordan wpadł do jego paszczy.
To zwierzę musiało sobie naprawdę dobrze radzić w wodzie, nawet jeżeli następowała powódź, to nie była ona dla behemota żadnym zagrożeniem.
Czy można go wyciągnąć hakami albo przekłuć kołkiem jego nozdrza?
To zwierzę musiało być bardzo ciężkie. Bóg pytał retorycznie, czy można je wyciągnąć hakami. Dla Joba musiało być oczywiste, że behemot jest zbyt wielki i zbyt ciężki, żeby można było to zrobić. O hipopotamie już nie można tego powiedzieć. Człowiek nie mógł też zapanować nad behemotem. Bykiem, który ma kółko w nozdrzach, człowiek może sterować, ale dla Joba musiało być oczywiste, że z behemotem nie da się czegoś takiego zrobić.
Czy krokodyla zdołasz złapać na wędkę albo powrozem skrępować jego język?
To słowo, które tutaj przetłumaczono jako krokodyl, to lewiatan. W Starym Testamencie jest kilkakrotnie używane na określenie wielkiego morskiego potwora. Lewiatan symbolizuje też złego ducha. Najwyraźniej było to zwierzę bardzo groźne, podstępne i silne. Bóg znowu retorycznie się pyta, czy można go złapać na wędkę jak rybę, albo skrępować jego język. Dla Joba musiało być oczywiste, że nie można tego zrobić i jest rzeczą bardzo niebezpieczną próbować czegoś takiego.
Czy przewleczesz kolce przez jego nozdrza albo hakiem przebijesz jego szczęki?
Bóg pytał się Joba, jakie są szanse człowieka w walce z lewiatanem, czy jest jakiś sposób, żeby go zranić. Dla Joba musiało być oczywiste, że ani przy pomocy kolca, ani przy pomocy haka temu stworzeniu niczego nie można zrobić.
Czy zwróci się do ciebie z żarliwymi prośbami, przemówi do ciebie słodkimi słowami? Czy zawrze z tobą przymierze, abyś go przyjął na zawsze jako sługę?
Lewiatan musiał mieć bardzo gwałtowny i złośliwy charakter. Dla Joba musiało być oczywiste, że tego zwierzęcia nie da się w żaden sposób obłaskawić, że człowiek nie może go oswoić.
Czy możesz z nim poigrać jak z ptaszkiem i uwiązać go jako zabawkę dla swych córek?
Rozsądny człowiek nie bawi się z niebezpiecznymi zwierzętami, nie daje ich też do zabawy swoim dzieciom, a już zwłaszcza córkom. Dla Joba musiało być oczywiste, że lewiatan jest bardzo niebezpieczny. Pewnie właśnie dlatego to zwierzę było w Starym Testamencie symbolem szatana. Musiało mieć podobne cechy charakteru.
Czy handluje nim cech rybacki i rozdzielają go między kupców?
Rybacy łowią różne ryby, ale myśl, że mogą złapać lewiatana i handlować jego mięsem, była w oczywisty sposób niedorzeczna. Widać tutaj, że przetłumaczenie tego słowa jako krokodyl jest bardzo wątpliwe. Ludzie polowali na krokodyle i wtedy, i polują dzisiaj, i chociaż jest to zwierzę niebezpieczne, to można je zabić. Z tego, co tutaj Bóg mówi do Joba, wynika, że ludziom nawet nie przychodziło do głowy, że lewiatana można upolować.
Czy możesz grotami podziurawić jego skórę albo jego głowę przebić harpunem rybackim?
To znowuż jest pytanie retoryczne. Dla Joba oczywista musiała być odpowiedź, że nie. To też nie pasuje do krokodyla.
Jeżeli kiedy położysz na niego swoją rękę, pamiętaj o walce, już nigdy nie będziesz jej wszczynał.
Bóg stwierdził, że jeżeli człowiek zacznie walkę z lewiatanem, to będzie to ostatnia walka w jego życiu i Job musiał się z tym zgodzić.
Szukać szczęścia, szukać celu życia chciałem, gdy na drodze mej stanąłeś, Panie mój. Co się wtedy ze mną stało, nie wiedziałem. Jedno wiem, żeś Ty mnie zbawił, jam jest Twój. Chwała, cześć, chwała, cześć, Alleluja, śpiewa serce me. Chwała, cześć, chwała, cześć, Jezu, dzięki Ci, żeś zbawił mnie. Tyś okazał dla mnie miłość swoją, Panie, której głębi ja nie mogę pojąć sam. Gdyś przed radą dla mnie znosił urąganie, gdy opluto potem bito Ciebie tam. Chwała, cześć, chwała, cześć, Alleluja, śpiewa serce me. Chwała, cześć, chwała, cześć, Jezu, dzięki Ci, żeś zbawił mnie. Służyć Tobie pragnę dzisiaj całym sercem. Pragnę, Panie, zostać jednym z Twoich sług. Naucz, Panie, Twego słowa, naucz więcej, abym zawsze Twoją wolę pełnić mógł. Chwała, cześć, chwała, cześć, Alleluja, śpiewa serce me. Chwała, cześć, chwała, cześć, Jezu, dzięki Ci, żeś zbawił mnie. Chwała Tobie, Panie, żeś obiecał wrócić, aby zabrać mnie z Kościołem świętym Twym. Wtedy będę z aniołami mógł zanucić. Chwała, cześć, o Alleluja, chwała, cześć. Chwała, cześć, chwała, cześć, Alleluja, śpiewa serce me. Chwała, cześć, chwała, cześć, Jezu, dzięki Ci, żeś zbawił mnie. Chwała, cześć, chwała, cześć, Alleluja, śpiewa serce me. Chwała, cześć, chwała, cześć, Jezu, dzięki Ci, żeś zbawił mnie.